Bang & Olufsen 900 i mam z tym radiem pewien kłopot, dlatego że w internecie jest parę schematów do tego radia. Ja mam chyba z 5 i każdy jest trochę inny. Tym razem włączyłem go dlatego, że ostatnio bawiłem się amatorem i pokazywałem, jak szumi wzmacniacz. Teraz pokażę, jak szumi Bang & Olufsen. No to start, bez przeciągania. W tej chwili jest nastawione na wejście magnetofonowe bez magnetofonu, czyli to jest sprzęt niepodłączony do niczego. Może tak jeszcze zanim włączę, to przybliżę telefon do głośnika, żeby było słychać brum. Nie wiem, czy z obu stron słyszę tak samo. Tak, słyszę go ze środka, więc obie kolumny tak samo brumią. I to mimo takiego wielkiego kondensatora tutaj filtrującego. No dobra, miałem pokazać szum. To jest wzmacniacz do niczego nie podłączony. Więc czy to przebija naszego amatora? No nie wiem. Ale być może obciążony gra całkiem fajnie. I trzeba też mieć na względzie, że to jest radio trochę starsze od amatora. Nie pamiętam z którego roku. Amator to 75. Podejrzewam, że to jest gdzieś z lat 60. radio. Mamy tutaj lampkę stereo, ale te kabelki z lampki stereo lecą do takiego, jak dla mnie to jest jakiś dummy. Wygląda, jakby tutaj nie było dekodera. I faktycznie na żadnym kanale radio nie gra w stereo. Dobra, pokazałem, jak szumi. Włączę sobie teraz UPF i zawsze tą samą stację Radio Plus. Lampeczka zgasła.
Co to są za słowa? Szanowni Państwo, jaką trzeba mieć wiarę, jak trzeba kochać Jezusa, jak trzeba mieć z Nim intymność.
Na początku grało paskudnie, ale po jakimś czasie samo się jakby naprawiło. Teraz brzmi to całkiem, całkiem ok i jak dla mnie odbiór Jest dobry, ale ciężko go porównać, bo jeżeli on nie jest stereo, to pewne zakłócenia jakby znikają same z siebie.
Inny szanowany i znany wyznawca Chrystusa z Lyonu, niejaki Attalus,
A spróbujmy jeszcze. Żadnej różnicy nie słyszę.
został też
Spróbujmy jeszcze złapać mocniejszą stację.
wystawiony na żer dzikich zwierząt, na
Informacji o decyzji osób.
W piątym LO we Wrocławiu królował wczoraj róż. Z okazji Światowego Dnia Walki z Rakiem Piersi w szkole odbywała się akcja Pink Generation.
Patrzmy na wskaźnik. Tutaj jest na full.
Jej ambasadorką jest Mia Szplit.
Tak? Było na full.
Centymetrowego guza. Dzięki szybkiej reakcji jest już całkowicie zdrowa. Od początku wspierała ją mama, która ma ważny apel do wszystkich rodziców.
Czyli stereo powinno być przy tak mocnym sygnale.
Przede wszystkim, żeby mamy rozmawiały ze swoimi córkami, ale też dawały przykład swoim córkom. Przykład
Dobra, jeszcze raz.
z tym przekazem, że to ciało nasze jest bardzo ważne, żeby nazywały rzeczy po imieniu, obalajmy te tabu i bądźmy dla siebie bliskie i miłe.
Jak przyznają lekarze, nastolatki często
Nie słyszę jakiejś różnicy. Myślę, że radio po prostu nie jest stereo. Jaką ono ma moc? Tam nie jest napisane, ale transformator jest mniej więcej taki, niezbyt duży, więc podejrzewam, że radio też nie jest jakiejś wielkiej mocy. Coś koło amatora. Szacuję je na 5 W, ale może więcej. To są tylko takie moje dywagacje, żadna wiedza techniczna. Co chciałem z nim zrobić? Ponieważ brumi, trzeba by powymienić trochę kondensatorów, ale dostęp to jest taki. Na pająka, tu, tu, dwie płyty, dostęp paskudny, gdzieniegdzie montaż wręcz przestrzenny na pająka. No nie jest to jakaś taka uwielbiona praca przeze mnie. No ale trzeba zrobić. No i tyle. Polecam obejrzeć film o amatorze, żeby zobaczyć, jak brzmi polski, nie brzmi, szumi polski sprzęt, a jak szumi sprzęt duński, trochę starszy. Podłączę go jeszcze do DVD. Puścimy tą samą muzykę i zobaczymy, jak tutaj zachowuje się barwa dźwięku. No to tyle.